Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczynam tak nietypowo, ponieważ doszłam do wniosku, że przydałaby się jakaś zmiana. No i dzisiejszego vloga zaczniemy od makijażu. Dopiero później Wam opowiem, jakie są plany na nadchodzący dzień. Jak widać, chyba widać, bo ten aparat w miarę tak szczegółowo pokazuje, moja cera nie jest w najlepszym stanie, no ale cóż, no czasem tak bywa. No bo gdzieś tu, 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 a, wszędzie mam po prostu jakieś czerwone kropki. No, ale też nie chcę sobie robić za ciężkiego makijażu, bo jest na dworze ciepło, no i nie chciałabym, żeby to wszystko mi spłynęło. Także dzisiaj przetestuję krem B B z Vianka, bo ostatnio gdzieś tam go dostałam um, przy jakiejś ulotce, czy w jakimś sklepie, no nieważne. No i właśnie jestem ciekawa, jak się ten krem sprawuje, bo ja bardzo firmę Vianek lubię. No i być może kupię pełne opakowanie tego kremu później, jeżeli on mnie urzeknie. <laughs> Oj, chyba ten kolor, powiem Wam, że nie jest mój. Totalnie. Będę wyglądać jak marchewka. Czyli e, niestety testowanie tego kremu nam odpada. O, a mam jeszcze e, taki e, filtr. On jest e, z firmy Kiehl's e, i to jest pięćdziesiąt plus i on jest chyba właśnie takim kremem B B. No dobra. I ten kolor może już będzie bardziej dla mnie. Ja go chyba nawet już używałam kiedyś. Tylko jest jakiś taki strasznie wodnisty, on taki powinien być. Może go powinnam jakoś zamieszać? Nie, on jest taki wodnisty chyba. No dobra. No krycia ten krem chyba nie ma żadnego, ale przynajmniej czuję, że moja cera jest nawilżona. No i że będzie chroniona przed promieniowaniem U V, no bo wiadomo, jest to filtr. Okej, dobra, to przynajmniej e, zamaskujemy niedoskonałości. No i ja jak zwykle używam tego em, kamuflażu z Catrice. Kurczę, mam tu strasznie suchą skórę przy nosie i nawet ten krem nie zadziałał. Hmm, no dobra. Później w ogóle mam w planach e, pójść do albo sklepu zielarskiego, albo tej nowej drogerii, którą u nas na mieście otworzyli, albo do kwiaciarni, bo potrzebuję aloesu, bo właśnie słyszałam, że aloes świetnie działa na niedoskonałości, a ja potrzebuję do piątku w miarę ogarnąć moją cerę, bo w piątek mam sesję zdjęciową przy takim jednym fajnym, ciekawym projekcie, o którym na pewno później się dowiecie. No i chciałabym w miarę tak, wiecie, spoko wyglądać, bo niby no istnieje Photoshop i tam wszystko można zamaskować, no ale jednak człowiek jak wygląda ładniej, to no też lepiej się czuje. Także gdzieś pójdę tego poszukać i jeszcze muszę się wybrać do szkoły, bo w ogóle w szkole już nie byłam chyba tydzień. Znaczy przypuszczam, że większość z Was um, też teraz już nie chodzi do szkoły. Wiem, że w ogóle W mojej klasie to chyba, chyba nikt nie chodzi. No, ale okazało się, że w piątek niestety nie będzie mnie na zakończeniu roku szkolnego, bo muszę jechać do Warszawy właśnie na tę sesję i muszę się dowiedzieć, czy będę mogła później w sekretariacie odebrać to świadectwo i czy będzie z tym jakiś problem. No, także muszę pójść na zakupy i muszę pójść do szkoły. Ok, szybciutko ogarniemy jeszcze brwi. To teraz jeszcze rzęsy. Ja tutaj używam tuszu z The Balm. Nie wiem, czy słyszeliście, ale bardzo fajnym sposobem nakładania pudru, pudru sypkiego jest nakładanie go gąbeczką. U mnie jak nakładam puder właśnie tym sposobem, to matuje on skórę na dwie trzy godziny dłużej. Także myślę, że posiadaczki cery tłustej i mieszanej powinny tego spróbować. Jeszcze może użyjemy rozświetlacza, bo wydaje mi się, że to jest takie mm, dziewczęce. I ja też niezmiennie używam tego rozświetlacza Goddess of Love. Nie wiem, może bym użyła sobie jakiejś pomadki takiej letniej. Okej, dobra, chyba jestem um, gotowa, tylko teraz jeszcze musiałabym rozczesać włosy. Przyszła do mnie przed chwilką paczka z prezentem dla mojego taty na Dzień Ojca, ponieważ no mnie w piątek nie ma, więc będę musiała zorganizować ten Dzień Ojca wcześniej, czyli dzisiaj. I na szczęście prezent zamówiony w poniedziałek już dzisiaj w środę do mnie doszedł i właśnie zamówiłam mojemu tacie tą oto golarkę, taką jakąś śmieszną tutaj z trzema ostrzami. Ja to się w sumie zbytnio nie znam, ale mama powiedziała, że tacie na pewno się przyda. No ale chcę jeszcze zamówić coś mojemu tacie z Zalando, więc zaraz siadam do komputera i będę czegoś szukać. Poszperałam troszkę po Zalando, bo teraz są duże obniżki, wyprzedaże, więc można znaleźć fajne perełki. No i ja właśnie znalazłam tę koszulę i wydaje mi się, że ona by całkiem spoko wyglądała na moim tacie i też jest właśnie za fajną cenę, bo tu jest obniżka aż o czterdzieści procent. No i jeszcze znalazłam taką kurtkę wiosenną. I co prawda jakoś ona tak mi się zbytnio nie podoba na tym modelu, ale jak sobie ją wyobrażam na moim tacie, to jest naprawdę spoko. Zaraz zobaczę, ile to mnie będzie kosztować po tych obniżkach. Ok, czyli wszystko mamy za niecałe trzysta złotych, ale tutaj jeszcze na Picodi jest kod rabatowy pięć procent na wszystko na Zalando przy zamówieniu od dwustu dwudziestu złotych, czyli akurat nie moje zamówienie się na to łapie. O Picodi jestem wręcz pewna, że już każdy z Was słyszał, ale też jestem pewna, że większość z Was po prostu, wiecie, uchem wleciało i drugim uchem wyleciało. Ja jestem osobą, która faktycznie, mogę się przyznać, wydaje dosyć dużo pieniędzy. Z tego względu, że po prostu ja jak coś chcę, to sobie kupuję, nie widzę sensu w tym, żeby się jakoś bardzo ograniczać. Znaczy wiadomo, trzeba oszczędzać, ale też no nie można oszczędzać całe życie. Natomiast mimo tego, że ja lubię wydawać dużo pieniędzy, ja nie lubię wydawać za dużo pieniędzy, nie lubię przepłacać. I dlatego już nawet wyrobiłam sobie taki odruch, że zawsze jak coś kupuję w internecie, to po prostu patrzę na Picodi, patrzę, czy są jakieś kody rabatowe, bo zazwyczaj są i można zaoszczędzić kilkadziesiąt, e, może nawet kilkaset złotych, jeżeli robicie duże zakupy. Także wiecie, no po co przepłacać, nikt nie lubi wydawać za dużo pieniędzy. Kwestia poszukania kodu zniżkowego i użycia go później to jest, nie wiem, minuta, maksymalnie dwie. No jednak um, oszczędzacie, oszczędzacie pieniądze. Jak już jesteśmy przy temacie oszczędzania pieniędzy, to powiem Wam, jakiego deala zrobiłam przy zakupie biletów lotniczych. Co prawda nie wiem, jak to jest z tymi takimi um, normalnymi liniami lotniczymi, ale powiem Wam na przykładzie Ryanaira, że bardzo, ale to bardzo opłaca się śledzić um, bilety przez na przykład okres dwóch tygodni i po prostu zobaczyć, w jakie dni bilet jest najtańszy. Ja tak robiłam i właśnie wczoraj już tak dopięłam na ostatni guzik moje wakacje, bo właśnie już zakupiłam ostatni bilet lotniczy, którego mi brakowało, ponieważ czekałam, aż cena spadnie. Ja przez dwa tygodnie sprawdzałam właśnie, po ile jest ten bilet i on przez ponad tydzień utrzymywał się cały czas um, w cenie stu bodajże sześćdziesięciu dwóch euro, a wczoraj wieczorem trafiłam tak, że był za sto dwadzieścia, więc zaoszczędziłam czterdzieści euro, a to jednak musimy przyznać, że jest całkiem spora kwota.
Tak się do Was zagadałam, że kompletnie zapomniałam, um, że za dwadzieścia minut mam paznokcie, a jeszcze muszę do szkoły pojechać, więc szybciutko jadę i odezwę się do Was później.
Jak córka dogaduje się z ojcem? Uwaga, uwaga. Mój tata wracał dzisiaj z Gdańska, więc pomyślałam sobie, spoko, pojadę po niego na dworzec. I moja mama mówi, no to ja wysłałam dać es em es a, to będziesz mogła po niego jechać. Okej, więc jadę. Dojechałam na dworzec i tak stoję, um, stoję i tak myślę sobie, hmm, no pociąg nie był spóźniony, więc chyba powinien już tu być. I dzwonię do mojego taty, a mój tata mówi, no córuś, ja już pod domem jestem, zaraz będę. Więc się tak przejechałam um, po mieście. W ogóle nałożyłam sandały. <laughs> Pierwszy raz do samochodu e, i teraz wiem, że to był zły pomysł, bo są strasznie twarde, ja w ogóle nie wyczuwam sprzęgła ani gazu. E, no więc już raczej um, tych butów do samochodu nakładać nie będę, e, bo ja generalnie nie noszę zbyt często sandałów, bo tak jakoś... E, wydaje mi się, że śmiesznie w nich wyglądam, ale niestety nie mam wyjścia, ponieważ wszystkie inne buty, trampki, um, wszystkie mnie po prostu obtarły i moje nogi cierpią. No a teraz jak już przynajmniej pozałatwiałam te
Przywożenie taty, <laughs> to teraz lecę na zakupy, ponieważ muszę kupić ten aloes i um, jakieś warzywa, coś do jedzenia, bo dzisiaj robimy, um, znaczy ja robię kolację um, na Dzień Ojca. Dobra, byłam na zakupach, no i oczywiście co kupiłam? Plastry, bo ja naprawdę nie mogę chodzić w ogóle w żadnych butach, bo wszystkie mnie obcierają. No i tutaj mam jeszcze sałatę. O, pastę do zębów. No, dodam pasty, nie zjem, ale tutaj kupiłam jeszcze jedną sałatę, paprykę i jeszcze jest chyba, to są jakieś przyprawy, jeszcze jest ser feta i dzisiaj um, ja bawię się w małego kucharza i będę robiła sałatkę. Kupiłam jakiś taki papier ozdobny, co prawda no nie jest on za męski, ale w sumie to prezent ode mnie, więc myślę, że <laughs> raczej nie powinno być z tym problemu i biorę się za pakowanie, bo pewnie zleci mi na tym z dwadzieścia minut, bo ja kompletnie, kompletnie nie potrafię pakować prezentów.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me.
Wszystkiego najlepszego z okazji y, Dnia Ojca dla mego wspaniałego, jedynego, rodzonego i y, wprost najlepszego.
Dziękuję.
Ach.
Córko, chyba się popłaczę ze wzruszenia.
<laughs> Ach, ja mogłam wiersz jakiś napisać. Mua.
Dziękuję, naprawdę dziękuję. Wow.
Ale jak się dopasowałeś do koszulki?
Ola, mogę ci powiedzieć, że na następne dziesięć lat ona jest. To są...
Ojeju, to co ja kupię za rok?
Naprawdę jeszcze raz chodź, przytulę cię.
Przyniosłam sobie walizkę i zaraz będę się pakować. Nie wiem co prawda, czy zmieszczę się na cztery dni w tą walizkę, ale już nie takich cudów dokonywałam, więc mam nadzieję, że tym razem również mi się uda. No ja z wami będę się już raczej żegnać, bo po prostu chciałabym już sobie powoli zacząć montować tego vloga, żeby go jak najszybciej wstawić na kanał. No a jeszcze muszę się spakować i przydałoby się jeszcze poćwiczyć, może umyć głowę i w ogóle za dużo tego wszystkiego. Także mam nadzieję, że vlog się Wam spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie koniecznie o łapeczce w górze i widzimy się już niedługo ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. Także do zobaczenia i cześć!